Hej, hej, hello, witajcie moi drodzy na kanale Rapture is Coming. Nagrywam do Was specjalny tutaj filmik, ponieważ Bóg pokazał mi i dał mi dwa kolejne nowe sny. Jeden dotyczący pewnego afrykańskiego chłopaka, który się sprawdził i który Wam zaraz to oczywiście o nim opowiem, a drugi będzie dotyczący pewnego kolejnego nowego kraju i jest on bardzo dla kogoś, kto jest niewierzący, może być on bardzo straszny, że tak powiem, ale wiem, że to się z pewnością wydarzy, bo to było bardzo mocno zobrazowane w moim śnie i ja wszystko centralnie pamiętam. Ale dzisiaj Wam chcę tutaj właśnie Was pobłogosławić, powiedzieć Wam, że jest wszystko ok u mnie, bardzo dobrze, Bóg jest naprawdę wspaniały, używa mnie i ja za to Panu Bogu dziękuję. I chcę Was zachęcić do tego, byście dalej wierzyli, byście wiedzieli, że po prostu Bóg jest z Wami, byście się nie poddawali. I sen, który właśnie dotyczył tego, co właśnie miałam, polegał na tym, że byłam na placu zabaw. Na placu zabaw i czasami są takie zjeżdżalnie i takie rury, które tam się przechodzi. Rozumiecie, o co chodzi? Takie rury, którymi się przechodzi. Dzieci przychodzą, by zejść z tej zjeżdżalni. I uwierzcie mi, że był tam taki jeden chłopak czarnoskóry właśnie, z Afryki. Myślę, że tu chodzi tu o grupę, którą ja tutaj znam. Także Bóg nie pokazuje mi osób, które bym nie znała, tylko te, które wiadomo znamy. W większości myślę. I co dalej? I mówię do niego takie słowa. Wam zaraz przeczytam, bo to będzie najlepiej wtedy tutaj zobrazowane, jak wam to przeczytam. Czekajcie, już wam mówię. Bo tutaj szukam, od razu na telefonie mam. Już jestem blisko. I było tak. Jesteś wybrany. Bóg cię kocha. Nie mów, że jesteś niewystarczający, ponieważ Bóg cię takiego stworzył. Tak? I to nie dotyczy tylko tego człowieka, ale wszystkich ludzi. Jesteś wybrany, Bóg cię stworzył i cię kocha takiego, jakim jesteś, ale oczywiście nie znaczy, że mamy się nie zmieniać. I powiem wam, jak mówiłam temu chłopakowi w tym śnie i okazało się, że byłam jakby koło tej rury i z tej rury jakby takie echo poszło. I te echo tak poszło, że ten chłopak do mnie mówi, zobacz, oni ciebie też słuchają, ci ludzie, którzy pozostali tam byli. I ja powiedziałam to później jakby jeszcze powtórzyłam jeszcze raz. Jesteś wybrany, Bóg cię kocha i jesteś, nie martw się, że nie jesteś wystarczający dla Niego, bo jesteś wystarczający, bo Bóg cię stworzył takim, jakim jesteś i abyś się zmieniał, ale pamiętał, że jesteś taki, jaki jesteś, jaki Bóg cię po prostu stworzył.
No i oczywiście wiedziałam, że to jest do jakiegoś chłopaka z właśnie z tej grupy, tych właśnie tych ludzi, a tych z Afryki. Nie wiedziałam do kogo, bo jeszcze do końca ich nie znam. W większości bo pokazuje mi osoby, ale tych, których nie znam, wtedy nie wiem, jakby wiadomo. Ale powiedziałam to wtedy właśnie w kościele, tutaj, do którego chodzę, i napisał do mnie tego dnia chłopak z ich grupy. Jeden chłopak właśnie, do którego mówiłam. I że tak, on się tak właśnie czuje, tak jak właśnie powiedziałam, że ma depresję, że czuje się po prostu zestresowany, czuje się źle, czy nawet może też tam było, że może kilka osób tak ma. Może to być, że to niby było, wiecie, takie niby normalne, bo tyle ludzi teraz tak ma, ale uważam, że to nie jest normalne, by w tym stanie być. A druga sprawa to to, że Bóg jeszcze bardziej się troszczy o nas nawzajem. Dlatego jak mamy takie sny, by właśnie powiedzieć takie słowa komuś, mówmy je, ponieważ one są budujące i ta osoba w tym momencie potrzebuje tego. Ja to wiem sama po sobie i wiem, że Bóg naprawdę nas nie zostawi. On jest zawsze przy nas, ale tylko zwłaszcza wtedy, gdy my idziemy też Jego drogą. Gdy jesteśmy czasami, upadamy, to wiadomo, że tak jest, to jest taki standard, wiadomo, że upadamy, że po prostu, no wiecie, no, że po prostu no jest nam przykro i w ogóle, ale on i tak wszystko jest, ale jeszcze inna opcja, którą Bóg pokazał mi wczoraj, którą wam powiem teraz już w tym filmiku, żeby nie rozdzielać może, no chyba że będzie tak, że będę miała nagrywać wtedy inny filmik, to to, że mimo wszystko, kiedy mi jest źle, Bóg i tak ma swój plan, który dalej drąży, który dalej się toczy. I choćby było mi źle czy dobrze, dalej ten plan, słuchajcie, idzie. I to jest dla mnie takie mega zaskakujące, że po prostu Bóg dalej ma swój plan. On dalej się toczy. Czy będzie mi źle, czy będzie mi dobrze, on dalej idzie. I czy to będę ja w tym planie u Niego, czy nie będę w tym planie, on i tak będzie dalej szedł. Także musimy po prostu się jakby poddać temu planowi Boga i wtedy będziemy naprawdę, uwierzcie mi, szczęśliwi. Są różne rzeczy typu, że na przykład diabeł też atakuje nas, byśmy byli zdołowani, byśmy byli przygnębieni różnymi sytuacjami, wojną, nie wojną, różnymi innymi rzeczami, które się dzieją na świecie, ale Bóg nas podnosi. I ja wiem, że te sny, które mam, są od Boga. Bóg mi je pokazuje tak samo tych ludzi po to, abyśmy my mogli tak samo się modlić o tych ludzi. I ja wiem, że to jest naprawdę... I nawet słuchajcie, wczoraj siedziałam i nawet tak, to była wczesna godzina i czuję módl się o nich właśnie, o tych, u których miałam sen, módl się o nich teraz, módl się teraz o nich. I zaczęłam, słuchajcie, się modlić. I to jest takie doświadczenie, które tylko może dać Duch Święty i Bóg, Żeby właśnie modlić się o ludzi, o których myślimy w tym momencie. Mamy takie przeświadczenie, że właśnie mamy o nich się, słuchajcie, modlić. Także bardzo Was zachęcam, zapraszam, byście się modlili o ludzi, którym Bóg Wam po prostu pokazuje, abyśmy naprawdę mogli działać dla Niego. I to będzie, słuchajcie, wszystko na tą chwilę. I dalej się modlić o nich. Nie tylko raz, modlić cały czas, aż to wszystko odejdzie, aż oni będą w końcu na innym etapie i wzrosną o jeden poziom wyżej. Byśmy o jeden o drugiego dbali o siebie nawzajem, byśmy naprawdę dbali o siebie i wzrastali jeden o drugiego dbając. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie, że teraz to oglądaliście. Dajcie znać, co o tym myślicie. Oczywiście tutaj będę bardzo Wam wdzięczna i widzimy się w kolejnym filmiku, który nagram za chwilę, ale ten filmik już puszczę dopiero jutro. Żeby każdy dzień, żeby coś tam powiedzmy było, żebyście mogli być zbudowani, ale też ostrzeżeni, bo wiem, że to się niestety wydarzy. Więc tutaj, żebyśmy się o to mogli modlić, bo wiem, że Pan Bóg może zmienić jednak wszystko. Ma swój plan, ale może jednak, uważam, zmienić różne rzeczy, które po prostu, tak jak Mojżesz się modlił, które może właśnie, o tym Wam wtedy powiem jutro, tutaj już, jak Mojżesz wtedy też się właśnie modlił o różne rzeczy i Bóg zmienił to tylko zwłaszcza przez niego, dla niego, ponieważ widział jego wiarę i właśnie on sobie jakby to wyprosił Boga. Także do usłyszenia, błogosławię Was bardzo serdecznie. Pamiętajcie, miejcie dalej wiarę i trzymajcie się tego wszystkiego, bo naprawdę Bóg chce Was używać. Nie poddawajcie się temu złemu, tylko Bogu. Także do usłyszenia, bye bye.